Z aktualnym liderem wygraliśmy, z pozostałymi drużynami, bądź z takimi jak, jak Chrobry czy Orzeł remisowaliśmy, pozostałe mecze przegrywaliśmy. Yy, na, na wpływ na to ma na pewno po prostu na, nasza słaba gra. No, nie ma co ukrywać, że gramy w tych meczach słabo, szczególnie formacja defensywna ostatnio zawodzi, linia pomocy. No to znaczy w tym momencie na dzień dzisiejszy jesteśmy w strefie spadkowej, ale myślę, że potencjał naszej drużyny jest taki, że jestem pewny, że na pewno z tej ligi nie spadniemy. Jako trener Pogoni Oleśnica chciałbym, mam wielką prośbę do wszystkich prawdziwych kibiców naszego zespołu, żeby w tym trudnym okresie, kiedy mamy tak mało punktów, nie odwracali się od nas, tylko w sobotę przyszli na spotkanie z Arką Nowa Sól i dopingiem nas wsparli. To napra- naprawdę może to się wydawać yy, dziwne, ale naprawdę zawodnikom bardzo zależy na tym, żeby ten doping był, żebyście byli razem z nami w tym meczu i obiecuję, obiecuję, że w tym meczu damy z siebie wszystko i zdobędziemy trzy punkty.